Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Rogue Legacy. Kurde, siedzę dzisiaj przed komputerem i mówię godzina trzynasta, godzina czternasta, godzina piętnasta, mówię, co ja mam nagrać? Zabiją mnie, moi ludzie mnie zabiją, mówię, bo ja siedzę i Swords and Sandals Crusaders się pałki. Kucyki, odrzuciliście miłość, ja mówię, pokochają kucyki, będzie miłość, nie pokochaliście kucyków. Simsy, jeszcze rodzinę nitrozyniaków mam do zrobienia. Zrobię nitrozyniaki i dopiero wejdzie na YouTube'a, ale to jeszcze chwilę potrzebuję. Mówię, kurde, zabiją mnie. Zabiją mnie moi hajsownicy. Mówię, Overwatch był wczoraj, no to nie zrobię Overwatcha. No i prze... mówię, Isaac, Isaac poniżej stu tysięcy robi. Ja już mi za, za ładnie, ja widzę już, że i minusy pod nim są i tak. Jest pewna grupa osób, która go chce, ale też ten dodatek wielu rzeczy nowych nie wprowadza. I, I ja mówię, ja nie wiem co zrobić. Rozsypałem się, w ciągu trzech godzin zostałem alkoholikiem i wróciłem z nałogu. I mówię, wypiłem dwie kawy czarnego skurwola, wziąłem sobie spirulinę, to jest takie coś, co się robi z glona. I po prostu zmieniłem się, jestem teraz człowiekiem rybą i mówię, mam pomysł, jako człowiek ryba, zagramy w Rogue Legacy. Taki jest mój pomysł. Ona już kiedyś była na moim kanale, tak mniej więcej z rok temu, ale od tego czasu bardzo wielu was przybyło, ja wam wytłumaczę tę grę. Moim zdaniem ona jest bardzo fajnym teraz zapełniaczem przed Simsami i przed Postalem drugim. Eee, jeszcze chwilę i, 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 i moglibyśmy spróbować. Słuchajcie, zacznijmy sobie nowe Legacy. Na czym to polega? Polega to na tym, gra jest grą indie, tak? Polega to na tym, że jesteśmy tam rodziną rycerzy, my tam kolejnymi rycerzami sterujemy, biegamy po zamku. Zręcznościówka, mamy za zadanie rozpierdolić pięciu bossów. I to jest wszystko, o co chodzi w tej grze. Chodzimy sobie w ten sposób, ona nie jest normalnie taka w sepi. Mamy duży miecz, możemy skakać. Sterowanie sobie pozmieniłem, zbieramy złoto, zbieramy y, kurczaki z K F C, zbieramy butle z kolą, hop kolą. Eee, i, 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 tak, a sobie atakujemy, możemy rzucać mieczami jako super spele, zabijamy tego typu rycerze i gra jest generalnie pieruńsko trudna do przejścia. Eee, w grze się można nawkurwieć co niemiara, natomiast jest moim zdaniem mega fajna, dobra. Teraz tak, tu rozpierdalamy, możemy sobie oskakać w dół w ten sposób, tu są jakieś klauny, są latające obrazy, cuda na kiju, eee, wróżkowe skrzynki, w których są różne rzeczy. Możemy rozbudowywać sobie naszego rycerza, mamy całe drzewko rozwoju, tam był kurczak z K F C, nie wiem czy zobaczyliście. Wszystko jakby się zgadza. Rogue Legacy i tu jest król i mówimy sobie, o nie, i zabijamy króla, jest wybuch, jesteśmy w menu głównym na nowym profilu. I tu jest taki manekin, możemy tłuc, to jest y, widz J P Army i możemy sobie na nim trenować, bo on jest głupi i się nie rusza.
Nie, żebym coś miał do J P Armii. Mamy na początek zero. Mamy spell nasz w zależności od tego, e, jakim jesteśmy, jaką jesteśmy klasą, bo tutaj tych rycerzy jest naprawdę wiele klas, ja postaram się to wam mniej więcej przetłumaczyć, nie wszystko też pamiętam. E, mamy różne spele, możemy sobie dokupować i upgrade'ować je chyba. W lewym górnym rogu widzicie level, zdrowie i ten. I to nam buduje, te zamki są e, bardzo często generowane losowo. Tak to wygląda. Tutaj jest mapa pod tabulatorem, no za dużo jej nie widzimy, ale widzicie tak, generalnie jest castle, to jest pierwszy poziom, forest to jest drugi, tower to jest trzeci, dungeon to jest czwarty, w każdym poziomie mamy bossa eee, i jak rozwalimy bossa, to jakby idziemy na kolejny, znaczy możemy przechodzić na kolejny, możemy je w dowolnej kolejności rozwalić te bossy, a jak rozwalimy cztery bossy, e, to tutaj mamy piątego, który jest generalnie mega przechujem i tak dalej. Tu są jakieś dzienniki, które nas generalnie średnio interesują, bo tak. Bo my to traktujemy jako ten. Dobra, i to jest jakiś pierwszy chujek. Spróbujmy nie zginąć od razu od pierwszego przeciwnika. To oczko w nas strzela, tylko że ono jest nad kolcami, więc trafienie go też nie jest proste. Tu jest jakiś mag. Czarodziej, kurwa, Y. A co to za krew? Nie, już dostałem. Tu jest Y, on kartami próbował strzelać, dobra. E, warto rozwalać wszystkie elementy. O, właśnie, z nich są hajsownicy, wypadają, których możemy potem banować. Fairy Chest Objective, take no damage, to jest niemożliwe. Jakby nie mamy zestawu umiejętności potrzebnych do tego, bo my potem będziemy mogli dashe robić, podwójne, potrójne. To jest Will you pray for assistance? I tu nam dopomogło. E, jakąś klątwę dostaliśmy, Hedgehog. Nie wiem, jak to działa, ale to chyba przy rzucaniu spela coś tam się odpala, prawda? A nie wiem dokładnie. O kurwa, no i typ już widzicie, do nas strzela. Mag ognia, zachciało mu się strzelać fireballami. No i właśnie celem jest zdobycie to jak największej ilości złota. E, za pomocą tego złota upgrade'owanie się, bo my tutaj w ogóle nie zdobywamy expa, a całościowo naszą postać upgrade'ujemy e, przy pomocy złota. Kurwa, w ryj dostałem, no. I oczywiście jak dostajemy obrażenia, to standardowo e, nasza postać dostaje... Z naszej postaci wypada złoto. Dobra, tutaj na razie nie idźmy. Tam w górę możemy iść, ale ja bym jeszcze spróbował zejść na dół, rozejrzeć się. E, mamy spele, które pomagają nam na, naprawdę w różnych rzeczach, mogą nam pomagać zbierać większą ilość złota, mogą nam pomagać w, pomagać w walce, przeżywalności. Tak jak widzicie, no naprawdę sporo tych projectili naraz leci w naszą stronę i trzeba w chuj ogarniać, bo to jest, mówię, no Mortal Kombat, poziom trudności przy tym to jest nic. Tutaj mówię, jakiś skorpion, który jest pieruńsko szybki, by miał naprawdę spore problemy, by sobie poradzić. Jakieś po prostu gry, e, te fangamesy, które wy robicie, platformersy, no to są nic przy tym. To jest platformer z downem totalny, nie? Jest pojebana giera. Fest. Dobra, rozpierdolmy świeczniki. Mamy dwieście siedemdziesiąt golda, więc chyba jakieś tam podstawowe upgrade sobie kupimy. Tu nie ma zakażonego obrazu. I chyba wydaje mi się, że całe to pomieszczenie żeśmy już wyczyścili.
Jest sensownie, tak, to prawda. Tu możemy jeszcze na dół iść, więc spróbujmy. Take no damage. Za wolni jesteśmy tak samo, żeby to robić fairy chestę. Obiektywy, więc ja nawet nie będę próbował, bo to jest pewne, że po prostu umrzemy. Tam są niesamowicie fajne rzeczy w tych skrzyniach, ale tak jak mówimy, póki co jesteśmy za słabi, musimy pozbierać sobie troszkę złota, ewentualnie podjąć jakąś próbę em, pójścia na bossa pierwszą, żebyście zobaczyli, że na nim też w gruncie rzeczy jest największa szansa na to, że dostaniemy po prostu w pierdol, no. Bo my jesteśmy zbyt słabiutcy. Dobra, dostał w pysio, ten próbował mi tutaj rzucać. Wesoły kostek. Nie można! Nie można, wesoły kostku. Dobra, tutaj się odbija po prostu. A jak nie powiem co. Kolejna moneta. trzysta czterdzieści sztuk złota, całkiem sensownie na ten moment. O skurwiele! Moje pieniądze! Kurwa mać, no żeż co to za pomieszczenie jest? Co to jest za pomieszczenie? Zdechłem sobie. I tutaj pokazuję, kogo zabiliśmy. I teraz tak. Jak giniemy, to nic się nie dzieje. Wybieramy sobie, kto jest naszym potomkiem. I oni mają, oni są zawsze zjebani, nasi potomkowie. Knight to jest standard hero, pretty good at everything, ale ma koprolalię, czyli że on chyba sra, jak coś mu się dzieje. Dwarfizm, you never get to ride roller coaster, czyli jesteśmy malutcy. I jego spellem jest chakram. E, jest takie coś, że rzucamy i to do nas wraca. Jest Sir Fleming, który jest knave'em. Ma niskie statystyki, ale critical strike'i potrafi bić. Też ma dwarfizm, czyli ma gimperyzm, jest niski. E, no foot pulse i e, on jak chodzi po kolcach, on ma tak lekkie stopy, że, że jego nie wykrywa to i możemy rzucać toporami. Jest Lady Jenny, która też jest gimperowa. E, ona ma A D H D i się szybko rusza i też ma topory. E, to weźmiemy tego z tymi stopami. On ma płaskostopy jak Pudzianowski. I teraz tak, budujemy sobie zamek nasz. Smithy Unlock, tak? Możemy sobie albo healtha zwiększać, albo manę. Zaczniemy od healtha. Więc możemy sobie od razu zupgrade'ować Knighta, że on będzie paladynem, oczywiście. I on zyskuje nowego spella, tak? E, Equip up, tego na razie nie weźmiemy, ale możemy sobie wziąć mana up, nie możemy, za mało mamy golda, więc wchodzimy tu. I tutaj jest nasz dwarf, e, o który ma no żałosne statystyki, jest malutki, no ale nie wykrywają go kolce. I jest tu blacksmith, u niego możemy za złoto sobie kupować różne rzeczy. Tu jest jakiś miecz, ale to dwieście pięćdziesiąt, zbroja sto pięćdziesiąt. No kosztuje to sporo pieniądzów, w każdym razie my na razie na to nie mamy. W trakcie gry będziemy zobaczyć, to jest Haron, który pozostałe nam złoto nam e, zabiera, tak? Jak ja mogę z tobą pogadać, przyjacielu? Jak się tu rozmawiało z tobą? Enter chyba. Coś się... Halo gra! Haron, jak ja podszedłem tutaj? Enterem, prawda? Nie.
Ty, zapomniałem. Przed chwilą to robiłem. Jestem głupi. A, w dół trzeba, albo strzałkę w górę. Dobra, już wszystko wiem. Tak, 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 strzałkę w górę. Jak zapomniałem, jaki ja głupi. <laughs> Jestem, dobra, tak, to jest Haron. On nam zabiera całe pieniądze, które mamy. I dobra, my jesteśmy level trzeci, bo ja sobie upgrade-, zupgrade'owaliśmy trzy rzeczy, tak? I teraz delikatnie ulepszeni, tam wyposażeni w odrobinkę więcej e, zdrowia i z ulepszonym knightem, ale my nie jesteśmy knightem. Tylko my jesteśmy tym gościem, który ma niskie statystyki, ale wali criticale. Możemy łazić, kurde. I możemy też chodzić po kolcach. I to nam jest niegroźnie, niegroźne, kurde. Kurde, latają te obrazki. Nie no, jak tu zdechnę, ale w pierdol dostaję, nie? Ja pierdolę. Dobra, zrobiłem to. <laughs> Dwa zdrowia, ale jestem downem największym, dobra. Tu możemy łazić, ale żeśmy totalnie nie wykorzystali potencjału tej postaci. Critical w porządku, to jest obrazek. Dobra, kurczaka z K F C mamy. osiem H P do przodu. Dobra, spoko, to jest do regeneracji jeszcze, tak? Dobra, tu jest kolejny obrazek. Teraz kolejna przeróbka z hajsów. Wypierdzielaj, lataczu. Dobra, pozbieramy sobie. Mamy setkę golda. Te płaskostopy jest tutaj całkiem przydatne. Okej, setka kolejna. O, halo! <laughs> Rycerz. Kurwa, no pierdolnął mnie! Dobra, Grey Knight mnie zabił. Ja jestem głównym największym. Okej, idziemy jeszcze raz. Teraz mamy tak. Gigantyzm, jesteśmy dużo. Walking Tank, Barbarian. Ona jest spoko. Barbarian i jeszcze jest Łysy, Sir Judson, The Bald and the Beautiful. Paladin, Stereo Blind, you can see in three D. A weźmiemy sobie to. Dobra, Sir Skanky, Barbarian. Mamy dwieście dwadzieścia golda. Więc sobie trochę masy zrobimy i kolejna wieżyczka. I teraz możemy sobie z, te, z tego poziomu architekta zbudować albo Enchantress. My sobie zrobimy architekt. To są te pierwsze upgrade'y, to dosyć szybko rosną i teraz to tak. Architekt może nam zablokować zamek i wtedy jakby plansza nam się za każdym losuje, kiedy, za każdym razem losuje, kiedy giniemy, ona wchodzi na nowo. Architekt może taką śrubę wkręcić i wtedy zamek nam się nie zmienia, nie? Za, za pełną... Dobra, barbarzyńcę na Barbarian Kinga sobie szybko i tu możemy siłę ataku zwiększyć. Za pięćdziesiąt golda nic nie kupimy, więc stąd wychodzimy. E, Heron nam zabierze hajs. No teraz jesteśmy ogromni, te kosy są całkiem fajne. Zabiera nam nasze pięćdziesiąt golda, pozostałe, ale my jesteśmy dużo, mamy dużo duzi, mamy dużo zdrowia. Trudniej nam unikać pocisków, co prawda, ale powinno być całkiem sensownie, bo nasz miecz też jest większy, co oznacza, że no jakby większym zasięgiem łapiemy wszystko, tak? Dobra. Jeszcze większe obrażenia powinniśmy mieć. Dobra, wpierdol. Tutaj jest ten, nie. I teraz w związku z tym, że nasz miecz jest tak ogromny, E, możemy bić przez ściany i przez podłogi, tak? To jest no mega, jeżeli chodzi o barbarzyńcę. Dlatego nam tu będzie bardzo zależało, żeby w miarę szybko zupgrade'ować się na Barbarian Kinga. Bo to jest całkiem niezła profesja, którą na pewno warto iść, kurde no, ale no po prostu jego zręczność, nie powiem, mm, Yy, nie domaga delikatnie. Jeżeli można tak to określić. Jeżeli mielibyśmy użyć takiego sformułowania, które jest poprawne politycznie, jakkolwiek. Dobra, tam próbuję jeszcze. Defeat all, defeat all enemies. To nie powinno być jakieś niesamowicie trudne. Kurde. Dostaliśmy, no dużo, dużo bijemy, ale też dużo łatwiej zbieramy na ryj, prawda? Dobra, no spokojnie. Kurde, to są ci rycerze, znaczy te magowie zakapturzeni, napierdalamy was. Trzeba jednocześnie do nich strzelać i unikać tych min. Może się uda Fairy Chesta zrobić, co? Byłoby miło. Dobra. Spoko. Jest Fairy Chest, chyba żeśmy wszystkich zabili. Dokładnie. I mamy runę Retaliation Bracers. Runy to są rzeczy, które możemy do ekwipunku wstawiać. Zaraz wam spróbuję to zademonstrować. Kurwa, jeszcze musimy się stąd wydostać, no. Co za zjebane. Dobra, trzysta sześćdziesiąt goldów mamy, więc nie jest źle. I żeśmy jakąś runę dostali. Jeszcze ekwipunku nie mamy. E, więc to nie będzie aż tak łatwo, ale generalnie spoko. Powinniśmy sobie poradzić. Dobra, zdech. Dwie monety z niego. Tutaj jakaś mana. O, to już jest Demaja, tak? A tu jak widzicie jest troszkę trudniej, więc tam wchodzić nie będziemy póki co. Spróbujmy wedle mapy pójść... O kurde, nie, tutaj nie, bo tutaj trzeba być dosyć zwinnym. Z tego co widzę. Spróbujmy zatem może pójść tutaj. Defeat all enemies. Aha, to są za ścianami. A! Nie głupio. Jest! Mamy! Pięknie, mamy kolejną runę. Skyrune do hełmu. Pięknie, akurat kos potrzebowaliśmy, żeby tego Fairy Chesta zrobić. Okej, to możemy schodzić jeszcze tutaj na dół i w prawo. Zejdźmy tędy, żeby tam nie musieć przez... O kurde, ale no klapłem sobie, muszę przyznać. Tutaj co mamy? Pray for assistance i dostaliśmy Hermes Boost. Chyba wyżej możemy skakać. Dobra. Dobra. Okej, udało się nam go zabić, zanim na nas ruszył. No tu niczego nie ma ciekawego. Ewentualnie z tego złotego kandelabru mogło coś wypaść, sobie przeskoczymy. O skurwiele. No dobra, to nie będzie proste, żeby tam iść. Ale nie mam za bardzo innych miejsc, żeby się wybrać. Martwię się, że tutaj dosyć szybko zginiemy. O kurwa! Kurde, no się wbiłem! Zajebali mnie, dobra. Ale jest okej, dużo złota żeśmy pozbierali. Sporo tych magów tutaj zakapturzonych. Magików, kurwa, Y zabiliśmy. Co my tu mamy? Mamy Mage'a. You are permaroided. Attacks knock enemies further. The conduct electricity... You conduct electricity really well. Przewodzę ten, daggera on ma. Paladin. You are very talented with a few issues. Fire set dagger, to jest Paladin. Mamy shielda. I mage jest. You've got two left hands and can cast on jebie spele. You miss the good old days, Sir Gordon. Dobra, weźmiemy Hornsby, jest chyba najsensowniejszy.
I mamy czterysta siedemdziesiąt golda do wydania, tak. Zupgrade'ujmy sobie Barbariana od razu. Fachrodus, tak, tak, on może Fachrodus krzyczeć. To jest oczywiście nawiązanie do Ishinobi. E, oni są bardzo, bardzo fajną klasą. Dobra, mana up sobie damy. Niech tutaj się rozświetli ścieżka i zostaje nam dziesięć sztuk złota. Jesteśmy paladynem, teraz pod klawiszem D możemy się w ten sposób oto blokować. I to powoduje, że kiedy mielibyśmy dostać obrażenia, to jakby tarcza to wchłania i to schodzi z naszej many, a nie z naszego zdrowia, tak? Jest to bardzo, bardzo przydatna umiejętność. Dobra, idziemy, to są? Zapytaj beczkę. Kiedy zapytaj beczkę? Pie, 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 pie. Monety. sześćdziesiąt golda już należy do nas. Ruszamy w takim razie tutaj, tu, tu jakieś statuły, jakaś mana. Niewiele, na niewiele nam się to zda. To jest ten śmieciuch. Kurde, dostaliśmy. Już żeśmy na początek dostali wpływ. A czy możemy w wyskoku? Możemy w wyskoku włączać tarczę. Okej, tu był obrazek, widzicie? Latają przeróbki z hajsowników właśnie. Tu usiłują nas być. Take no damage, no tutaj również. Chociaż. O, halo, telefon. Nie odbieramy telefonów na nagraniach. Nie wiem, czy to jest do zrobienia. Kurwa mać! Orzesz w pizdu. Trzeba być zwinnym po prostu, no jak nie wiem co. Trzeba być bardzo zwinnym. Trzeba być kurewsko zwinnym, no. Rok to by sobie tutaj nie poradził. Ze swoją masą. To trzeba przyznać, że tam trzeba być... No ja zresztą też. Że tam trzeba było być bardzo, bardzo zwinnym. Okej, cofaj się. No zobaczcie, widzicie, zabrało nam manę, a nie zabrało zdrowia. To jest to. Okej, troszkę mi klecioszki ścięło. Ciekaw jestem, co tutaj złego będzie czekać, bo jak ścinają klatki, zawsze jest coś złego. Kurde. Ojej! Kurwa mać. Ale to zjebałem. Padłem na gościa i się zawiesiłem na nim. Co to jest? Szafa grająca. Okej, możemy sobie zmienić. To jest muzyczka z bossa chyba. Okej, to jest muzyczka z lasu. O kurwa! Okej, zrobiliśmy to. Mamy skrzynię. Pięknie, dużo hajsów. pięćset dwadzieścia sztuk złota. To jest muzyczka z, bossu leś-, z bossa leśnego, jeżeli się nie mylę. Tutaj wskoczmy, spróbujmy iść w górę. O kurde, tu jest duży typ.
O ja pierdolę. O ja pierdolę. Ej, miałem, nie miałem many na tarczę, no dobra. Sollock, szkoda, z niego fajne gifty by na pewno wypadły, ale mamy sporo hajsu. Co to są za ludzie? Nearsighted Gigantism, będzie nam rozmywać. Knave, a Risky Hero. E, I jego sobie do Shinobi zupgrade'ujemy teraz. Powinniśmy mieć hajsy na to. Dokładnie, czterysta siedemdziesiąt. I Knave'ów nam do Shinobi. The Shinobi, a super fast, super deadly warrior. Dokładnie. Dokładnie tak. Tu mamy crit chance up. Haggle, czyli że Charon nam mniej zabiera. Są Enchantress i tutaj będziemy mogli różne spele magiczne. Okej, to jest całkiem fajny spell. My jesteśmy chyba Shinobim teraz, tak? Czy Knightem? Knave'em, przepraszam, nie jestem pewien. Dobra. Charon nam zabiera pieniądze, a my po raz kolejny wchodzimy do zamku. I tutaj mamy, jak widzicie, troszkę rozmytą wizję. Krótkowidzami jesteśmy, ale myślę, że pomimo tego powinniśmy sobie poradzić. Jestem duży i mam duże krytykale, więc to... O kurwa. Więc to powinno być całkiem nieźle. Critical, tak, jesteśmy tym od criticali. Czyli jesteśmy Shinobi. A, a ten upgrade chyba jeszcze podwiększa nam te wszystkie statystyki. Dobra, jest kurczak, więc już się leczymy powoli. Dobra, obrazek. Ło, ale jestem po prostu grubasem największym. Wypierdalaj też, grubciu. Dobra, tam jest jakaś skrzynia. To jest kolejny obraz. Pięknie criticala dostał w pysio. Tutaj mamy hajsy. Hajsy co robić? Schodzimy tu. No powiem wam, że nie idzie łatwo. Take no damage. O nie, z tymi skurwielami się nie da. I z moim rozmiarem. I bez umiejętności do skoków jeszcze, no nie? No tutaj też będzie dosyć ciężko przejść. Jak mnie mam, biorąc pod uwagę moje rozmiary, wreszcie mogę się poczuć, jakbym nie miał metr siedemdziesiąt dwa. Halo, wesoły clown, dzień dobry. Mam pięć toporów i trzeba strącić ile, ile celów? Jak najwięcej. Kurde, no tak bez rewelacji muszę przyznać. I jak teraz to zrobić? Tu chyba piątkę najwięcej możemy, nie? Nie, tu możemy sześć razem. Okej, tak jakoś poszło. osiemdziesiąt siedem. O, czterysta trzydzieści golda! Kurde, więcej niż dziesięć celów zostało. Więc nie dostaliśmy aż tyle pieniędzy. Ale dobra, spoko, zawsze czterysta golda na plus od wesołego pana klauna. Dobra, tutaj doskoczyliśmy szczęśliwie. Gdzie mamy dalej iść? Możemy iść tutaj w prawo i to też zrobimy.
I tu jest wejście na bossa, jeżeli się nie mylę. Tu mamy zawsze dwa blueprinty, Blood Cape. O kurde, ale złota, pięknie, no wrócimy, muszę wam powiedzieć, pięknie wyposażeni. Tu jest wejście na bossa. I to jest The Land of Darkness, tak? I tu jest wejście na drugiego bossa. Zobaczcie, jak się ułożył w ogóle. Jaki układ mamy? tysiąc osiemset sztuk złota, coś wspaniałego. No, o nie, kurwa, oni tu są za potężni, spierdalam stąd. Całe zdrowie straciłem, czajcie to? Na postu jednym przeciwniku, tysiąc osiemset. O chuj, no i tyle mnie było, nie? <laughs> dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, umieramy. Dobra, ale mamy dużo złota, więc tak, ten ma Alzheimera. You have trouble remembering where you are. Gay, a risky hero, low stats, but... Knave to już... Nie, to Knave ten... Shinobi to nie jest Knave w takim razie. You are a fan of the man. To weźmiemy geja, spoko. Knave'a się gdzie indziej ulepsza w takim razie. tysiąc osiemset sztuk złota, no to jest tutaj mocno trzeba się zastanowić. Ja bym chyba w criticale poszedł, tak? Jeżeli mogę dać dwadzieścia pięć leveli, to jest łącznie plus pięćdziesiąt procent na criticala. Drzewko wyrosło, crit damage up. Dam jeszcze raz i dalej co bym zrobił, to bym spróbował sobie może coś kupić, jakieś te lepsze miecze. Runy możemy powkładać sobie, które nam dają umiejętności. No akurat chyba się na maksa. Blood Cape, plus one vampirism. Health minus trzydzieści, no to nie, nas to nie interesuje. Damage plus siedem tu mamy. Czyli po prostu mieczyk. Health plus dwadzieścia. Mana plus pięć, spoko. Armor plus dziewięć. Jeszcze piętnaście. No i ten po prostu tak samo, tak? Okej, jesteśmy, kurde, no tak mrocznie wyglądamy. dwieście sześćdziesiąt pięć nam tu jeszcze zostało. Criticala sobie nie zrobimy. Harona też nie. Zwiększmy sobie udźwig być może i zostaje siedemdziesiąt pięć, niczego więcej nie kupimy, więc będziemy ruszać dalej do zamku, ale dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków, a ja póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć, papa! Pa.